Ten list miłosny, to ty chcesz tego czytać więcej, ty chcesz w tym przebywać i tym się karmić, ty chcesz, żeby głoszone było ze Słowa Bożego, a nie głoszone z książeczek i kazań jakiegoś człowieka. No to jest też zwiedzenie najgorsze, co może być, że ludzie wychodzą za kazalnicę, przeczytają fragment z Pisma Świętego, mówię wam szczerze, biorą kazania jakiegoś człowieka i jak Biblię. Ta, da, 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 da. Oni po prostu nie mają swojego przeżycia. Oni korzystają z kazania jakiegoś człowieka. Zobaczcie, dany człowiek, to tak jakby ktoś teraz wziął moje kazanie i głosił z tego kazania. Ja poświęciłem czas na modlitwę, ja poświęciłem każdą chwilę na czytanie Pisma Świętego i proszenie Boga, żeby dał jakiś pokarm na ten czas. A człowiek bierze to kazanie i zamiast przyjść i spędzić czas na modlitwie, to nie, on woli wziąć kazanie. O, inspirację mam z kazania. Ja nie chcę słuchać na nabożeństwach ludzi, którzy głoszą z kazań. Ja chcę słuchać ludzi napełnionych Duchem Świętym, którzy głoszą z Biblii. Bo ja wtedy przynajmniej wiem, że ten Duch Święty im coś objawia i przyniesie słowo. Siedzą ludzie w jakimś zborze i Duch Święty zaczyna przemawiać i mówić akurat sprawy, które ciebie teraz dotyczą. Bo jest coś, co ty potrzebujesz w swoim życiu. A ty nie chcesz, nie wiem, stoletnie kazanie czytać. Możesz czytać w domu, nie ma problemu. Możesz czytać kazanie jakieś w domu i się zbudować, ale nie po to jedziesz tyle kilometrów, żeby czytać jakiegoś człowieka bez chrztu Duchem Świętym, bo tak naprawdę ci, co czytają te kazania, w większości nawet chrztu Duchem Świętym nie mają. Zero przeżycia. I chociaż im mówisz, żeby nie mają prawa wychodzić za kazalnicę, to pastor ich tam pcha i się tym nie przejmuje. No po prostu, wybaczcie, ale ja mówię tak, jak mówię. Ja nie mam, tak jak już wiele razy... Wiecie, dlaczego mogę tak mówić? Bo ja już nie mam nic do stracenia. Bo już nie muszę się niczego wstydzić w swoim życiu. Co było, co zrobiłem, to naprawiałem i tak dalej. Co się stało, to się nie odstanie. Żyję dla Pana całego serca, z całego duszy i z całej myśli. A najważniejsze, żaden człowiek, Kościół, zbór mnie nie utrzymuje. Nie jestem na żadnej pensji, żebym musiał potem gadać, co oni i głosić ich doktrynę. To Bóg mnie utrzymuje. To Bóg daje mi tyle, ile trzeba. Ja mu to obiecałem, że jeśli tak chcesz, żeby głosić, to będę głosił tylko tak, jak twoje słowo mówię. I tak mówię. I dzięki temu mogę mówić tak, jak Bóg podaje. Nie mam względu na osoby. I zobaczcie. Ten niegodziwiec, ten człowiek przyjdzie za sprawą szatana. Ale w tym czasie będzie na ziemi również moc polityczna i moc religijna.
Jak wierzę, ta cała moc polityczna to jest jakiś przywódca, ale jest jeszcze moc religijna, jakiś, wiemy już jaki, bo wiecie, on już tam siedzi i podaje się za Boga. Znacie to, Vicarius Filii Dei. Jak przeliczycie te litery, to wam wyjdzie 666. Jego zadaniem z kolei jest złączyć te wszystkie kościoły w jeden kościół pod przewództwem tego jednego przywódcy. To prawdopodobnie to będzie ktoś, kto będzie bardzo charyzmatyczny, ponieważ ci wszyscy, którzy polegają na znakach, cudach, oni za tym polecą. Nie na Słowie Bożym. Oni pójdą za takim człowiekiem. Tylko żeby on jeszcze jakimiś darami operował czymś, oni pójdą za tym. I oni utworzą tą całą światową organizację, która już jest, praktycznie jest, jeszcze tam się docierają i tak dalej. I teraz przyjdzie moment, że jeśli ty w tym nie będziesz, bracie, siostro, nie będziesz z nimi zarejestrowany, ty nie zamkną ci usta do głoszenia. Ale nie martw się, Bóg cię namaści Duchem Świętym, że nikt nie będzie w stanie ciebie zatrzymać. A jeśli już bardziej zaczną naciskać poprzez te prześladowania, to wierzę, że wtedy nastanie pochwycenie i Jezus zabierze swoją oblubienicę. Ale to nie jest możliwe, że ty jesteś pełny Ducha Świętego, że ktoś ci zamknie usta. To jest niemożliwe. I zobaczcie, ten szatan, ten człowiek przyjdzie podstępne oszustwa wobec tych, którzy mają zginąć, ponieważ nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić. Miłość prawdy, prawdą jest Słowo Boże. To nie jest taka możliwość jedność, że ten Kościół żyje w grzechu, ten w grzechu, ten, ale się zgadzają. To jest nie ta jedność, o której Jezus powiedział. Dlatego zsyła Bóg na nich ostry obłęd. I zobaczcie, oni wierzą kłamstwu. Kiedy odrzucasz prawdę Słowa Bożego, zaczynasz wierzyć kłamstwu. Dlatego że wierzysz w jakieś przyjście pańskie, które się odbyło 60 lat temu, wierzysz, że nie ma owoców. Drugi wierzy, że jak mówi w językach, to ma Ducha Świętego, a żyje w świecie, nie wiem, chrzczą w ślipkach i te różne rzeczy tam się dzieją, niemoralności i tak dalej. Oni po prostu odrzucili Słowo Boże. Duch Święty do nich mówił, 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 ale oni nie. Nie chcieli słuchać Ducha Bożego. Aby zostali wszyscy osądzeni, którzy nie uwierzyli prawdzie, lecz znaleźli upodobanie właśnie w nieprawości. A Pan Jezus do tej głupiej panny, jak ona przyszła, Panie, Panie, otwórz nam, otwórz nam. On właśnie do niej powiedział, idźcie ode mnie precz, bo żyliście w nieprawości. Czyli coś, co wiedzieliście, że nie powinniście czynić, a to czyniliście w bezprawiu.
I zostali wrzuceni tam, gdzie będzie płacz i zgrzytanie zębów i tak dalej, i tak dalej. Ale kiedy ta oblubienica cię razem obudziła, tak, razem z tą głupią panną, to ta oblubienica miała Ducha Świętego, ale ta panna nagle uświadomiła sobie swój stan letności grzechu. Może cały czas słyszała, ale się śmiała, bo to ty co to będziesz gadał, my mamy większy kościół, nie? I nagle dotarło do niej, ja nie mam Ducha Świętego. Dajcie nam, pomóż mi, oblubienica, pomóż mi. Idź. Idź i się módl. Miałaś czas, idź i się módl. Bo tylko tam <laughs> otrzymasz, kiedy Bóg po prostu napełni cię Duchem Świętym. Już wiele razy to mówiłem, nie trać czasu, bo to czasami wymaga wielu poświęceń, naprawiania wielu rzeczy. I wiele mamy świadectw takich, że Duch Święty wstępował, kiedy ty poszedłeś, musiałeś coś jeszcze załatwić z kimś. To dlaczego ty marnujesz czas, który teraz, dzień dobry, który teraz jest tobie dany? Słyszysz, po to słyszysz te różne słowa, które wychodzi, które do ciebie mówi, pokutuj, napełnij, Panie, napełnij mnie Duchem, módl się. Ten Duch Święty musi być ważniejszy dla ciebie niż jedzenie, twoja bliska rodzina, niż wszystko inne w twoim życiu. Rozumiesz? Pokaż Bogu, że naprawdę chcesz, żeby On w tobie mieszkał. Ale nie, że ty zaraz, dobra, pomodliłem się, a teraz pilota weźmiesz, telewizor włączysz. Już dawno ten telewizor to powinieneś wyrzucić do śmieci. Chyba że masz tam chrześcijańskie treści. Bo to zawsze cię będzie odciągać od Boga. Wszystkie te bzdury, jak ja widzę tych chrześcijan, którzy podają się, że oni, oj, tylko nie osądzaj mnie, bo ja mam miłość, bo to, bo tamto. I siedzą i oglądają te seriale. Człowieku, ty nie masz żadnego Ducha Bożego. Ty już go dawno zasmuciłeś, ty nawet nie wiesz. Ty, kobieto, chcesz iść na siłownię i co? Nie boisz się, że się ubierzesz niemoralnie, faceci będą cię pożądać? I ty mówisz, że jesteś chrześcijanką? <laughs> Tak jak Pismo mówi, kto grzeszy, z diabła jest. Widzicie? I tutaj, czy tutaj, czy to będzie tutaj? Tak.